Frytki po belgijsku. Frytki po belgijsku są chrupiące na zewnątrz, a mięciutkie, niemalże kremowe w środku dzięki specyficznej metodzie dwukrotnego smażenia. Do przygotowania frytek po belgijsku warto wybierać jak najstarsze odmiany ziemniaków, które mają sporą ilość skrobi. Do przygotowania frytek po belgijsku potrzebne są następujące składniki: ziemniaki, olej, najlepiej rzepakowy, sól i pieprz. Ziemniaki kroimy w słupki. Jeśli nie masz zbyt wiele czasu, można do tego celu wykorzystać tego typu maszynkę. Następnie ziemniaki zalewamy wodą, płuczemy je, ponieważ ta woda na początku będzie mętna. Tak dwa, trzy razy warto te ziemniaki przepłukać, za każdym razem porządnie je mieszając, odlewając wodę, wymieniając na nową, aż do uzyskania takiego rezultatu, czyli krystalicznie czystej wody. Następnie ziemniaki układamy na przygotowanych wcześniej ręcznikach papierowych, osuszamy je. Kiedy już się wysuszą, wlewamy olej, rozgrzewamy go do stu sześćdziesięciu stopni i smażymy ziemniaki przez trzy minuty. Około trzech minut, tak aby nadal pozostały białe, ale były już nieco miękkie, aby widelec bez problemu przebił, wbił się w tego ziemniaka. Kiedy już tak będzie, ziemniaki możemy bez problemu odłożyć na trzydzieści minut. Wcześniej należy je os-, odsączyć z oleju. Po trzydziestu minutach ponownie smażymy ziemniaki, tym razem już w stu osiemdziesięciu stopniach przez około trzy minuty do uzyskania takiego pięknego, rumianego koloru. Ziemniaki teraz są już w zasadzie frytki chrupiące, a w środku puszyste, kremowe, idealne. Wystarczy je tylko posolić, popieprzyć. Tak wygląda efekt. Ziemniaki idealne. Ziemniaki po belgijsku. Życzymy smacznego. Zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami. Nie przegap nowych filmów. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube kropka com łamane przez smaczne przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.